Myślę, że dobry kierowca powinien się na pewno wyróżniać rozwagą podczas jazdy, powinien przestrzegać przepisów ruchu drogowego, nie ryzykować w momentach, w których nie trzeba.
Takie miejsce, na którym się znajdujemy, jest to chyba najlepsza forma do takich treningów, ponieważ robimy to w warunkach bardzo bezpiecznych, pod okiem doświadczonych instruktorów.
Zachęcam każdego młodego kierowcę, żeby przyjechał na taki tor, sprawdził się w sytuacjach kryzysowych, kiedy wjeżdża w kałużę, kiedy coś wychodzi nam na drogę.
Ja się bardzo cieszę, że Orlen, który jest jednocześnie moim sponsorem strategicznym, angażuje się w, czynnie w akcje, które nakłaniają wszystkich uczestników ruchu drogowego do takich akcji jak DobryKierowca.
Kampania DobryKierowca. Tak naprawdę taki kierowca powinien być, no, jeździć bezpiecznie, ale też z głową, szanować innych kierowców, ale też uważam, że powinien być dosyć takim dynamicznym kierowcą, który po prostu jadąc nie przeszkadza innym.
Myślę, że najważniejsze to mieć świadomość, że, że ta maszyna jedzie szybko, zapinać pasy i przede wszystkim myśleć też o innych użytkownikach na drodze.